Cześć, z tej strony Gustaw, a Ty oglądasz Praktyczną Stronę Motoryzacji. Dziś Dacia to całkiem nieźle wykonane, ale bardzo budżetowe samochody, które cały czas w całej Europie są bardzo popularne. Ale jeszcze kilkadziesiąt lat temu sprawa wyglądała trochę inaczej. A dzisiejszym bohaterem jest Dacia 1310. Żeby dobrze zrozumieć, czym jest Dacia 1310, trzeba cofnąć się do lat 60. W 1966 roku powstała marka Dacia i Dacią nazywano krainę, która w czasach rzymskich znajdowała się na terenie dzisiejszej Rumunii. W 1968 roku rozpoczęła się współpraca Dacii z Renault i już w 1969 roku Rumuni zaczęli montować Renault 12, które nazywało się Dacia 1300. W 1969 roku Renault 12 było całkiem nowoczesnym samochodem, a pierwsze egzemplarze Daci 1300 także były nowoczesne, bo tak naprawdę nie produkowano ich w Rumunii, tylko składano. Wtedy dla biednej Rumunii to był doskonały samochód. Niezbyt drogi, niebogato wyposażony, ale bardzo dobrze radzący sobie z złymi drogami. W 1976 roku drogi Daci i Renault rozeszły się. Mimo to Rumuni cały czas produkowali model 1300, chociaż jakość nie była taka dobra, gdyż cała produkcja była rumuńska. W 1979 roku został wprowadzony model 1310, ale tak naprawdę był to duży lifting poprzedniego 1300. Mechanicznie nie zmieniło się nic. No i wtedy zaczął to już być przestarzały samochód, o czym świadczy fakt, że Renault 12, na podstawie którego ten samochód został zbudowany, już w 1980 roku przestano produkować. I tak, ta niebieska Dacia jest wyprodukowana w 1985 roku, a ta zielona wyprodukowana została w roku 1990. I pewnie chwilę później przestano produkować ten model. Nic bardziej mylnego. Mimo że w 1999 roku Renault wykupiło Dacię, cały czas produkowano ten model aż do roku 2004. Tak, mogliśmy w 2004 roku kupić samochód po co najmniej 4 liftingach, który konstrukcyjnie pochodził z roku 69. Warto także nadmienić, że im późniejszy egzemplarz, tym coraz gorsza jakość wykonania. Dacia 1310 mierzy 4,40 m długości, 1,60 m szerokości i 1,40 m wysokości. Waży niecałą tonę. Tak jak już wspominałem, przez te wszystkie lata produkcji mechanicznie ten samochód prawie w ogóle się nie zmieniał. Oba te samochody, 85 i 90 rok, są na jednogardzielowym gaźniku. W obu tych samochodach mamy silnik 1.3 OHV, około 50 koni mocy. I o ile w latach 60. czy 70. taki silnik to było nic nadzwyczajnego, to już w latach 90.
czy późnych 80. to już była po prostu konstrukcja przestarzała. A jakie jeszcze inne silniki znajdowały się w tych samochodach? Wybór był nie za duży. Mogliśmy mieć zubożoną wersję 1.2, podstawowa 1.3 oraz ta wzmocniona 1.4. Niektórzy mówią, że był także silnik 1.6 OHV, ale tak naprawdę tamten silnik także był przestarzały. O tym, że jest to samochód zaprojektowany jeszcze w latach 60., świadczy fakt, że mamy tutaj piastę na 3 śruby. Dziś będę jeździł tylko jednym samochodem, ale wykorzystam to, że mam pod ręką dwa egzemplarze i opowiem Wam o różnicach, jakie są między tymi samochodami. Niebieski egzemplarz jest bardzo biednie wyposażony. Jak spojrzymy na dach, nie ma anteny, a w środku nie mamy nawet obrotomierza i wskaźniki także są niezbyt bogate. <laughs> Zabawne jest to, że jak się otwierają te drzwi, jak tylko naciskam klamkę, to one momentalnie opadają. No cóż, nie są one zbyt dokładnie wykonane. Oczywiście od razu się chcą zamykać i mnie uderzają. A fotele mamy takie ładne niebieskie. Podobno są tylko ładne i nic więcej. Nie ma tutaj ściąganych pasów. Zobaczcie, 85 rok. Miłośnicy polskiego Fiata mnie zabiją, ale dla mnie to są boczki takie jak w dużym Fiacie. No cóż, to miał być tani samochód. Natomiast chwalono ten samochód za to, że ma duży bagażnik i nawet Kubica się tutaj mieści. O, nawet się zamknęło. No i przechodzimy do samochodu 5 lat młodszego. Na pierwszy rzut oka są to identyczne pojazdy, ale to jest bogata wersja, więc mamy na przykład taki gumowy spoiler. Nie wiem, jaką miał funkcję przy 50 koniach, chyba tylko dociążenia tyłu. I tutaj już jest bogato, bo mamy nie tylko obrotomierz, ale też na przykład temperaturę cieczy chłodzącej czy ciśnienie oleju. Natomiast jakość wykonania, no delikatnie mówiąc, odbiegająca od standardów roku 90. I z całego tego samochodu, jeśli chodzi o design, najbardziej podoba mi się ten element. To jest maskownica głośnika, natomiast dla mnie to wygląda jak, no nie ukrywajmy, jakby ktoś miał nadprodukcję sitek do makaronu albo sitek do prysznica i po prostu stwierdził, że z tego będzie doskonała maskownica. Wygląda to po prostu śmiesznie. Będąc jeszcze przy drzwiach, mamy tutaj bardzo ciekawe Dźwignię do otwierania drzwi, ale jeżeli chcesz je zablokować, to tu jest takie małe coś, które służy do blokowania. Trochę wygląda jak potencjometr od starego radia. Jest to strasznie niewygodne miejsce. Co ciekawe, to także nie jest wyposażenie podstawowe. Boczki są ze Skyu z autobusu, oczywiście Korbotronik, a lusterka oczywiście regulowane ręcznie z zewnątrz. Jak zamykają się tutaj drzwi? Dokładnie tak samo. Tutaj też widać, że ten egzemplarz był kiedyś czerwony. O matko, a spasowanie cały czas doskonałe. A jak już jesteśmy przy spasowaniu, zobaczcie, te drzwi są zamknięte. Tak, one są zamknięte. A tutaj spokojnie można włożyć palec. Z kolei tutaj też są drzwi zamknięte. Chociaż słychać, że jakby się chciały otworzyć, a tu no już jest szpara mniejsza. No dobra, ostatni przykład. Spasowanie podszybia z maską i błotnikiem w jednym egzemplarzu. Tu się robi coraz szerzej. I spasowanie w drugim egzemplarzu. Wąsko, bardzo szeroko i coraz węziej. Jeżeli ktoś by chciał, to można by się nad tymi dwoma samochodami pastwić tak bez końca. Po prostu składano jak im wyszło i chyba tu nie istniało coś takiego jak kontrola jakości. Jeżeli drzwi, maska i tak dalej, wszystko się mniej więcej zgadzało, samochód jechał do sprzedania. Pora zobaczyć silnik. Tutaj jeszcze ciągnę, co by nam maska nie żyła własnym życiem. No, powiedzmy, że się trzyma. Tutaj co po niektórzy mogą doznać szoku. Tak wygląda komora silnika samochodu z roku 90. Mi osobiście najbardziej podobają się te przenitowane tabliczki, bo one wyglądają, jakby były produkcji przedwojennej. A co my tutaj mamy? 4 cylindry umieszczone wzdłużnie, ale żeby było jeszcze zabawniej, cały ten silnik jest przed przednią osią, skrzynia biegów i napęd na przednie koła. No, cudowna dystrybucja masy, wszystko przed przednią osią. No ale cóż, miało być tanio, a technologia była z lat 60. A tutaj do porównania rocznik 85, także te piękne, rozpadające się tabliczki. I tak, ten samochód jest bardzo grubo zabiteksowany i wieść gminna niesie, że tylko dlatego jeszcze ten samochód nie przegnił na wylot. Tutaj mamy starego typu wentylator, no i to jest coś przepięknego. Tak, to jest szklany zbiornik na płyn chłodzący. Kiedy ostatnio widzieliście w jakimkolwiek samochodzie szklany zbiornik na cokolwiek? Wiele osób mówiło złośliwie, że ten zbiornik to słoik na ogórki. I patrząc na zielony egzemplarz, Coś w tym jest. Ktoś złośliwy mógłby powiedzieć, patrząc na ten numer WIN, że WIN to rzecz nabita, ale dokładnie tak fabryka nabijała WIN w tych samochodach. Chociaż tutaj jest całkiem nieźle. Widzieliście kiedyś tak niedbale nabity WIN w samochodzie z 1990 roku? Bo ja nie. To jest od tego samochodu oryginalna korba. I tak, jak najbardziej ten samochód w ten sposób można uruchomić. Tak to by mniej więcej wyglądało. No ale nie, nie będziemy ryzykować odpalania tego samochodu w ten sposób. Ten klucz ma także drugą bardzo przydatną funkcję. Jest także kluczem do kół. Drzwi otwierają się szeroko, natomiast o tak jakby nie chcą się w żadnej pozycji trzymać. Ale nie, to nie jest wina tego egzemplarza, drugi ma dokładnie tak samo. Najważniejsze pytanie, czy jest dużo miejsca w środku? No dobra, trzymam drzwi i wsiadam. Wow, jest bardzo, ale to bardzo miękko. I muszę powiedzieć, że miejsca jest całkiem sporo. Regulacja jest oczywiście bardzo podstawowa, przód, tył oraz oparcie, ale teraz jestem całkowicie odsunięty i żeby chwycić za kierownicę, muszę całkowicie wyprostować ręce. A teraz jestem na maksa przysunięty i siedzę bardzo blisko kierownicy. Zakres regulacji spory. Natomiast widzę tylko jeden problem. Jeżeli tu usiądzie jakaś niska osoba, a nie ma tutaj regulacji wysokości siedziska, będzie sobie musiała podłożyć co najmniej 3 poduszki. A jaki jest sam fotel? Bardzo miękki, tkanina jest ekstremalnie szara i po prostu brzydka. No ale to jest fotel jak z samochodu z lat 60. 100% komfortu, 100% miękkości. Ja, gdy znalazłem wygodną pozycję za kierownicą, nad głową mam bardzo dużo wolnej przestrzeni. I redaktorzy z czasopisma Motor z PRL-u, gdy testowali ten samochód, gdy był on nowy, chwalili tą konstrukcję za to, że można prowadzić samochód w kapeluszu. Kierownica oczywiście w żaden sposób jest nieregulowana, ale praktycznie nie zawadzam o nią nogami. Myślę, że nawet osoba mająca dłuższe nogi ode mnie nie będzie miała z tą kierownicą problemu. Natomiast to, jak są ustawione pedały, jest po prostu prześmieszne. Te dwa są jakby w tej linii, ale nie prostopadle do kierowcy, tylko ciut hamulec jest głębiej niż sprzęgło, a gaz jest w ogóle w totalnie innej rzeczywistości. Do obsługi tego samochodu trzeba się po prostu przyzwyczaić. Sama kierownica jest wielka i jednoramienna, ale to dobrze, bo nie ma tutaj żadnego wspomagania. Jeśli chodzi o zegary, nie jest źle. Mamy tutaj bogatą wersję wyposażenia, więc jest obrotomierz, prędkościomierz, przebieg dzienny, oczywiście są tutaj wszystkie kontrolki, ale także ilość paliwa, ciśnienie oleju, temperatura cieczy chłodzącej i napięcie akumulatora. Cięgno od ssania i tutaj jeden z elementów bogatego wyposażenia. Mamy wycieraczki z regulacją częstotliwości wycierania oraz z trybem przerywanym. To jest element bogatego wyposażenia.
Natomiast o jakości wykonania tego samochodu świadczy fakt, że ten panel na przykład tutaj tak pięknie odstaje. Same manetki też sprawiają wrażenie dołożonych na sztukę, no bo ta dziura jest tutaj po prostu wielka. A tu z kolei jest w ten sposób, a to jest jakaś zaślepka. Tą manetką włączamy światła oraz przełączamy na światła długie. Natomiast tą manetką przełączamy kierunkowskazy. I powiem Wam, że te manetki sprawiają wrażenie, jakby to się miało zaraz rozpaść. A dodatkowo przeszkadza mi to, że są one niesamowicie blisko. Zobaczcie, jaka jest mała odległość między nimi, więc czasami chcąc włączyć kierunek, możemy włączyć światła długie. Tutaj mamy garść przycisków. Wentylator, światła przeciwmgielne, podgrzewanie tylnej szyby, nawiew, zapalniczka. I powiem Wam, że to wszystko sprawia wrażenie przede wszystkim bardzo słabo wykonanego. Cały ten panel przy przestawianiu się porusza, a te przyciski, nie wiem jakie Wy macie skojarzenie, ale ja jeździłem Ikarusem do szkoły i one sprawiają wrażenie właśnie przycisków z Ikarusa. A wielkie pokrętło z Amiki służy do regulowania wysokości świateł. No i oczywiście centralnie wielka popielniczka. Skrzynia biegów. Mamy tutaj całe 4 biegi. AR, arrière po francusku, czyli wsteczny, nie R reverse jak dzisiaj. No i, że tak powiem, niezbyt pochlebnie mogę się wypowiadać o tej skrzyni biegów i mam tutaj skojarzenia także z kierowcami Ikarusów, którzy walczyli z tamtymi skrzyniami biegów, bo jedynka jeszcze jak cię mogę, dwójka, gdzie jest dwójka? Chyba tu. Potem trójka nieźle, czwórka też. Natomiast wsteczny trzeba nacisnąć i próbować wrzucić dwójkę i się modlić, o, weszło. Natomiast zobaczcie, jak jest ten ruch. Jak wraca, to idzie najpierw trochę w lewo i jeszcze raz w dół, w lewo i po skosie trochę w prawo. Generalnie, delikatnie mówiąc, jest to nieprecyzyjny mechanizm. Przechodzimy zatem dalej, schowki i schoweczki, a w drzwiach mamy dodatek. Tak, kieszenie w drzwiach były dodatkiem i tutaj całkiem sporo szpargałów się zmieści. Kolejnym dodatkiem jest ta konsola centralna. W podstawowej wersji jej nie było i tutaj mamy miejsce na nasz kubeczek. Całkiem nieźle się mieści. Tutaj całkiem spory schowek. Wiele szpargałów możemy tutaj zmieścić. O, nawet chce się zamykać. Co ciekawe, jest tutaj dołożone dodatkowe nagłośnienie, no bo fabryczne odmawia posłuszeństwa. Tutaj mamy takie półeczki, więc zasadniczo tu mamy jeden schowek, a tu mamy drugi schowek. No i usiadłem na fotelu pasażera. No, trzeba powiedzieć krótko, ten fotel jest bardzo wysiedziany, ale jest tutaj ekstremalnie miękko. Miejsca na nogi całkiem sporo. Pora usiąść z tyłu.
I od razu zwracam Wam uwagę na ten element. Nie, to nie jest dosztukowane. Ktoś w fabryce stwierdził, że to będzie tutaj pasować. Jest szary, kompletnie nie pasujący do niczego, nawet do tej szarej klamki i dokładnie tak samo jest w tamtej Dacii. Zatem wsiadamy do środka. Drzwi, no, otwierają się nawet nieźle. Wow! <laughs> Jest tu ekstremalnie wręcz miękko. O dziwo, bezproblemowo się tutaj mieszczę. Na głowę jeszcze całkiem sporo wolnej przestrzeni. Na stopy przestrzeni bardzo dużo. Jedynie kolanami delikatnie mogę czasami zawadzać o fotel przed sobą, ale jak na samochód o tych wymiarach jest tutaj naprawdę przestronnie. Samochód z roku 90, a kanapa z tyłu nie ma zagłówków. Ale co tam zagłówki? Z tyłu nawet nie ma pasów. Na szczęście okna się otwierają. A przy okazji okien można wspomnieć o jednej bardzo dużej ciekawostce. Zobaczcie, tutaj jest napis w tą stronę, a ten napis jest w tą stronę. Po prostu obie te szyby są identyczne. Pora przejść do bagażnika, który był mocną stroną tego modelu. Ale zobaczcie, jaki tutaj jest archaiczny zderzak. W latach 90. takich zderzaków już od bardzo dawna się po prostu nie robiło. A tutaj cały czas jest. Kojarzycie ten przycisk? Tak, w wielu Daciach później też tak się otwierało bagażnik. No i tutaj pewna ciekawostka. Klapa otwiera się nisko, bardzo nisko. Więc jeżeli za bardzo się pośpieszymy z wkładaniem czegoś do środka, to można o tą klapę uderzyć. Natomiast sam bagażnik jest naprawdę bardzo przestronny. Tutaj mieszka koło zapasowe. Oczywiście kanapa się nie składa, ale miejsca jest tutaj mnóstwo. A wymiary tej przestrzeni ładunkowej to 105 cm na głębokość, 120 cm na szerokość, mimo tego, że mamy tutaj koło zapasowe. Jakby je stąd usunąć, byłoby jeszcze, myślę, z 15 cm więcej oraz 53 cm na wysokość. Jak na samochód tych rozmiarów, ten bagażnik jest całkiem spory. Mając dostęp do bagażnika, możemy zobaczyć, jak archaiczny jest wlew paliwa. I nie chodzi tutaj wcale o to umiejscowienie, tylko o to, jak to wygląda od tej strony. Tak, tutaj jest normalnie lejek do baku. Tam jest bak. No coś takiego nie było niczym nadzwyczajnym w latach 60., ale w latach 90. było to delikatnie mówiąc przestarzałe. A tutaj mieszka sobie korba wraz z kluczem do kół. Zatem jak oceniam wytwór tej rumuńskiej inżynierii? Trzeba powiedzieć wprost, to nadwozie jest ewidentnie przestarzałe, ale przynajmniej dobrze zaprojektowane, więc kabina jest bardzo pakowna i bagażnik także pomieści całą rodzinę na wakacjach. Ale teraz pora wsiąść do tego cuda i się kawałek przejechać. No dobra, nastał ten historyczny moment, będziemy jechać. Kluczyk w stacyjkę, lekkie ssanie i próbujemy to odpalić cudo, oczywiście z gazem.
Okej, myślę, że ssanie można już zdjąć. Nie przygaśnie, nie przygaśnie, bo nie jest jeszcze zimno. Odpalamy światła i możemy jechać. Tak, to będzie jedynka i myślę, że słyszeliście ten dźwięk. No, sprzęgło działa, tak bym powiedział, bardzo szybko łapie. Minimalnie w ogóle puściłem i już zaczyna łapać sprzęgło. I już tutaj zaczynając jechać czuć, że jest to miękki samochód. Zjechaliśmy z krawężnika. 20 na godzinę dwójeczka. Dzisiaj jest bardzo ciepły dzień. Ło, hamulce są, delikatnie mówiąc, słabe. Niby samochód nie jest ciężki, bo waży tylko tonę. Także są tutaj tarcze, ale mimo to brak wspomagania powoduje, że te hamulce są słabiuteńkie. Przy każdej zmianie biegów muszę się zastanawiać, gdzie ten bieg jest. No i to, co mi się od razu bardzo nie podoba, to fakt, że dźwignia jest strasznie daleko. Ja się muszę niemalże odrywać swoje plecy od fotela, żeby zmienić bieg. Więc generalnie zmiana biegów jest mało przyjemna, bo za każdym razem, zobaczcie, trójka, czwórka, ja się muszę pochylić do tego biegu, żeby go znaleźć. No i teraz jedziemy sobie na czwartym biegu niecałe 50 km na godzinę, niecałe 2000 obrotów. No delikatnie mówiąc, ten samochód trzeba uważać, jak się prowadzi, bo luz jest tak duży. O, teraz jadę cały czas prosto, a nic się nie dzieje. Więc zdecydowanie to nie jest samochód, który prowadzi się jak inne, nawet używane samochody z lat 90., tylko to czuć, że to jest stara konstrukcja. Ale jedną rzecz muszę pochwalić. Zdecydowanie to zawieszenie nastawione jest na komfort i jest tutaj miękko, bardzo miękko. Natomiast także czuć, że ta skrzynia jest dosyć stara, bo jadę teraz 70 na godzinę, 2,5 tysiąca obrotów na ostatnim biegu. Więc myślę, że 90, no góra 100 w podróży to jest prędkość wygodna. A tak to trzeba sobie radzić z jeżdżeniem przy prędkości 60-70 km na godzinę, raczej nie więcej. No i nawet delikatne skręcenie kierownicy powoduje, że ten samochód się bardzo przechyla. Jest tutaj <laughs> bardzo miękko. No i trzeba się trochę skupiać prowadząc, bo jeżeli się nie skupiamy, no to luz jest tutaj tak duży, że momentalnie zaczynamy zjeżdżać ze swojego toru jazdy.
No cóż, pod absolutnie każdym względem, jeżeli miałbym jeździć takim samochodem na co dzień, to bym chciał wybrać coś innego. Jeżeli miałbym porównywać na przykład do Skody Favorit, to jest niebo a ziemia. Ten samochód po prostu czuć, że jest stworzony w zupełnie innych czasach i po prostu w latach 90. już nie nadążał za tym, jakie są samochody. I to wcale nie mówię o samochodach zachodnich czy amerykańskich. Raczej mówię o samochodach popularnych, tych był chociażby Skoda Favorit. I mając na uwadze to, jakie jest to zawieszenie, jaka jest precyzja prowadzenia, to muszę powiedzieć, że nie brakuje mi mocy w tym samochodzie. Po prostu tym samochodem wcale się nie ma ochoty jeździć szybko. Po raz kolejny łapię się na tym, że gdy chcę zmienić bieg, na przykład z jedynki na dwójką, to za blisko sięgam ręką i nie łapię dźwigni. W moim odczuciu jest ona po prostu w bardzo złym miejscu. To, o czym nie możemy zapominać. Każdy pedał jest w innym miejscu i po prostu nad tym trzeba się strasznie skupiać na samym początku, żeby po prostu wcisnąć właściwy pedał. I moment, kiedy odpuszczamy gaz, a chcemy wcisnąć hamulec, nogę trzeba bardzo mocno cofnąć, żeby być w stanie stopę położyć na hamulcu. 60 km na godzinę, 2000 obrotów. No cóż, precyzji prowadzenia nie stwierdza się. Jeżeli ktoś chce mieć takiego grata dzisiaj, to zdecydowanie polecam nim raczej jeździć wokół komina, bo na dłuższej trasie to może być po prostu męczące. No i <laughs> chyba w żadnym samochodzie, żeby schamować się z 60 niecałych kilometrów na godzinę do zera do świateł, nie musiałem tak dużo użyć siły. Zaraz będzie zielone światło, spróbujemy ciut dynamiczniej ruszyć, żeby wam pokazać, jak niezbyt szybki jest to samochód. 3000 obrotów, zmiana biegu. Dwójka, trójka. Gaz mniej więcej w 3/4, 60, czwórka, 70 na godzinę. Tutaj jest takie ograniczenie. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. Powiem Wam tak, dawno tak mocno nie skupiałem się, wjeżdżając 60 km na godzinę w zakręt, bo mam takie delikatne uczucie, że zaraz wypłynę z niego albo wylecę. Tak czy siak, to nie jest samochód do jeżdżenia jakkolwiek szybciej. No i powiem Wam, że nawet gdyby tu był mocniejszy silnik, to nie chciałbym po prostu szybciej jechać, bo ten samochód w żadnym stopniu nie budzi we mnie jakiegokolwiek zaufania. Mimo tego, że tak naprawdę jest to sprawny egzemplarz. O. Dobra, zatrzymamy się.
Ale tutaj każde żółte światło to człowiek ma pierwszą myśl: zdążę, nie zdążę, zablokuję hamulce, nie zablokuję hamulce. Wow. A w taki letni, ciepły dzień jak dziś, jazda Dacią 1310 ma coś z siłowni oraz z sauny. Więc tak naprawdę jadąc także uprawiamy sport. Niestety po krótkiej przejażdżce czuję, że moja prawa noga, szczególnie naciskając hamulec, trochę popracowała, a moja prawa ręka także musiała trochę popracować, żeby znaleźć i wbić odpowiedni bieg. Oj, żeby to nie była... Tak, to była czwórka, nie dwójka, ale już sytuacja opanowana. Jest trójka. Tak kończąc jazdę tym samochodem, że gdy jeździłem Land Roverem serią 2A, film w wyskakującej karcie, zapraszam, to teraz mam wrażenie, że oba te samochody są z bardzo podobnej epoki. Ten jest oczywiście mniej toporny, bo nie jest to pojazd terenowy, ale i ta Dacia 1310 i Land Rover seria 2A, jeśli dobrze pamiętam, z 66 roku, sprawiają wrażenie pojazdów wyprodukowanych w bardzo niewielkim odstępie czasowym, a nie tak jak jest naprawdę w odstępie prawie 30 lat. A jeżeli ty jesteś właścicielem oldtimera, youngtimera, klasyka albo po prostu grata i chciałbyś udostępnić mi taki samochód do filmu, pisz na praktycznaStronaMotoryzacji@gmail.com. Adres także w opisie tego filmu. Nadeszła pora na podsumowanie i myślę, że dla wielu nie będzie ono zaskakujące. Ten samochód na przełomie lat 70. i 80. był po prostu tanim sposobem na przemieszczanie się z punktu A do B. Natomiast w roku 90. był już straszliwie przestarzały i tak naprawdę powinien zostać już wtedy wycofany z produkcji. A dzisiaj, po 30 latach, jeżdżenie tym samochodem jest po prostu przygodą dla koneserów. Ale jeżeli ty lubisz stare samochody i lubisz obcowanie z mechaniczną, starą motoryzacją, chociaż raz w życiu powinieneś przejechać się Dacią 1310. Z tej strony Gustaw, a ty oglądałeś praktyczną stronę motoryzacji. Cześć! W życiu bym nie uwierzył, że ten samochód ma 30 lat.
34.
Jeździ, jakby miał 50.
No, prawda. Musisz trochę nauczyć się skręcać kierunki, bo skręcając w lewo wrzuciłeś długie.